No hej, otwórzmy sobie kalendarz adwentowy dzień dwudziesty drugi. Czajcie to, zbliżamy się do końca. Więc na dzisiaj czerwona pomarańcza, taka, super. No i wiecie, co będzie dalej? Oczywiście, zgadliście. To będzie Chocobooms, Chocobooms. I dobra, to jest to. To może teraz Catrice. <gasps> Bardzo ładna. Klamra do włosów. Szkoda, że nie ma dwóch, bo wtedy bym sobie tak... Ten, ale piękna jest. No to co? N Y X. Brokatową na dzisiaj. Testujemy. Pomadka na pomadkę. Nie jest to dobry pomysł, ale tylko sprawdzimy. Ej, mi się podoba to lip combo. Widać też, że ona jest brokatowa? Widzicie? Mega fajnie. Zrobię sobie teraz może Linda po prostu. Pralinka. Został nam Bibio. Krem? Maska do włosów. Ej, dobra. Wziąłem, że krem. Spoko. Uwieńczmy to testem herbatki. No nie są to chyba moje smaki. Ale mogło być gorzej. Zawsze nie. Tak się pocieszam. Myślę, że mogę jej dać pięć.